Kolejny piękny wyjazd. Tym razem Czechy, Słowacja, Niemcy. Zawiozłem, zawiozłem, przywiozłem dopiero dwie Oktawie, Passata na przegląd i potem ruszam na Słowenię, na port, gdzie podobno nie jest fajnie. Także zapowiada się bosko. Mój kumpel tu leży, a ja sobie jem w bardzo, takich bym powiedział, bojowych warunkach.
Dlaczego najlepiej, Marian?
Zawsze jem Nutella, ale teraz jestem na diecie, co może wydawać się śmieszne. Dlatego na diecie jem masło, czy yy, orzechowe. I czekam na jakiegoś barana, co ma mi przywieźć dokumenty. Tu sobie stoję, stoję, dostałem nowy samochód. Starszy, gorszy, gdyż tamten był dla mnie za dobry. Starą przyczepkę, w której już rozjebałem światła. Znaczy nie tym razem. Tym razem jeszcze nie. Ale wcześniej. Za które mnie policzył szef trzy razy więcej niż kosztowały. Fajny chłop. Ale nie do rozliczeń z tego co widzę. Tam stoją te trupy. A tu jest S T K Priem. Cokolwiek to znaczy. Przeglądy. No nie da się jak w Polsce, że nawet bym tym nie zjeżdżał. Tylko by mi stempel zrobili online. Tylko się uparli. Czekam tutaj fajnie, bo deszcz pada, także jest taka powiew słonecznej bryzy. Dodaje pikanterii całemu temu zdarzeniu. Bo jakbym to robił w słońcu, nie byłoby tak przyjemnie jak teraz, gdzie mogę sobie zmoknąć.
Nie no, kurwa. Nie zdało się egzaminu na prawo jazdy przypadkowo za pierwszym razem. Czy można to zrobić lepiej? Nie sądzę. Czekam na ostatni samochód, chyba idzie ziomuś. Nie myślałem, że idzie. Czekam, aż zrobię Passata i będę mógł nim wjechać tyłem, żeby mi się lepiej jechało. Tak mówił mój przedstawiciel firmowy, mój kolega od zakładania świateł, za które ja kurwa płacę, i Arek. Powiem wam szczerze, jak mawiał pewien satyryk, nie będę mówił nazwiska, dostaję od was setki wiadomości. Michał, czemu akurat poszłeś w lawety? Czy nie mogłeś zostać w modelingu na przykład? Powiem szczerze, rozwa- rozważałem tą opcję, zanim wziąłem tą robotę, ale wiek czterdzieści lat już za niedługo mam. Zrobiło swoje. Dwójka dzieci, żona na porodówce. Zrezygnowałem z modelingu, wziąłem się za bycie laweciarzem. Jest pięknie. Pogoda do, dopisuje. Ciapek kumplu. Dobrze jest? Tak? No. O, pies podróżnik. Już zwiedziłeś więcej krajów niż nie jeden znajomy. Na czym skończyłem, że jest pięknie. Tak. siedem lat studiów weterynaryjnych człowiek nie skończył. Zabrakło roku. No Chryste Panie, teraz bym se siedział w klinice i leczył zwierzęta z objawami koronawirusa. A skończyłem na samym dnie. Pytanie jest jedno. Czy można upaść niżej? Nie sądzę. Jak to mawiał mój mentor Jasiu, wszystko siedzi. Pasy kurwa są mokre. I troszkę ubrudziłem ręce, jak to robiłem, ale jest pięknie. Przyjechał gruby Polak. Wziął rejestrację i pojechał. Mówię mu, po ile ten Passat? Nie wiem. To kto ma kurwa wiedzieć, jak ty go kupujesz? Co za łeb. No i lecimy z ciapkiem. Moim kumplem. Oddaj za lampę, oddaj za lampę. Kurwa, mówię człowieku. Dwójka w domu, żona na porodówce. Człowiek nie ma roboty, daj żyć. Kurwa, oddawaj za lampę. Jeden mnie trzymał, kurwa, ten mi z portfela wyciąga. Ja pierdolę, musiałem kurwa oddać za lampę. Mówię mu, przecież to nie ja stukłem, kurwa, tylko siatka, ja parkowałem. Kurwa. W taki oto sposób straciłem, kurwa, oszczędności życia. Robię za darmo. No nie, no to się nie da, to się nie da opowiedzieć. To jest nieprawdopodobna historia, no.
Kurde no. Gdyby nie miał metr dziewięćdziesiąt, nie byłoby ich dwóch, to bym ich załatwił. I odebrałbym te siano. A tak to muszę robić za darmo. Lecę tysiąc siedemset kilometrów w jedną stronę, tysiąc pięćset w drugą i tysiąc dziewięćset w trzecią i jestem w domu. I to wszystko za lampę muszę odrobić. Chryste, panie, Iveco nie jedzie daleko. Ale drogie części w chuj. Trochę się czuję jak Indiana Jones. Przez jakąś rzeczkę sobie przejeżdżam. Jak na Top Gear, o! Clarkson. Oh my god, it's fabulous. Przejechałem, jestem kurwa niezły Indiana Jones. Michael is back! Godzina prawie dwunasta w nocy. Stoję niedaleko, niedaleko australijskiej granicy. Jakieś piętnaście kilometrów. Szef mi kazał tu stać do dwunastej w nocy, żebym rano był w porcie. Zostało mi pięćset sześćdziesiąt cztery kilometry. Niby mam to zrobić yy, w siedem godzin. Czyli mam dziewięć jazdy, zostanie mi dwie godziny na różne ceregiele, czyli na spanie albo na zatrzymanie się na kawie. To wymyślił mój szef, który skasował mnie za lampę jak Pakistańczyka za osła. Sześć razy drożej. Co jest, kumplu? Gotowy jesteś do drogi? Już tu mucha lata. Łap ty muszysko tutaj. Co ty, chłopie, muchy puszczasz do samochodu? O nie, o nie. No, pilnuj to wszystko lepiej. No, lepiej to powyjaśnij wszystkie konfitury w okolicy. No. Tak jest. Dobry. Ciapek jest tu na straży. Ładu i porządku. Przed chwilą tam jakiś grubas przyjechał lawetą. Ważył ze sto czterdzieści kilo. Ja patrzę, co on robi, a on wyszedł i robi exercise. Jakieś takie ćwiczenia dla niepełnosprawnych. I mówię mu, ty ziomuś, co ty robisz? Mówię, wiesz, rozciągam się trochę po jeździe. Ja mówię, nie, to spoko, szacun. Moja mama ma sześćdziesiąt osiem lat i myślę, że ona by zrobiła lepszą gimnastykę. Typu wkręcamy żaróweczki <laughs> i tego typu. Nie, tak poważnie to jest przejebane. Jadę do portu, który słynie z opiniema komunistycznego biura. Będę latał czwarte piętro, trzecie piętro, pierwsze piętro, drugie drzwi, następne drzwi, jedna pieczątka, druga kartka. I może pan wjeżdżać. Widzimy się z trasy.
Stare porzekadło mówi, Iveco nie jedzie daleko. I chyba się kurwa ziściło. Coś mi zaczęło migać olej. A że jestem po internetowym kursie mechaniki, to mówię, kurwa, trzeba się zatrzymać. No i się zatrzymałem, a ten oto korek leżał sobie tutaj i wszędzie jest olej. I teraz jest pytanie, czy ten olej jest tutaj, bo po prostu ktoś nie zamknął korka, ktoś, czyli mój super kumpel jakiś z bazy, czy on jest, bo czy on jest, bo go wyjebało. No i teraz nie wiem. Mam nadzieję, że ktoś go po prostu nie dokręcił i ten olej sobie fajnie kapał. <clears throat> Że jestem w Austrii, to oni mogą nie lubić plam oleju. Dlatego muszę się stąd zawinąć jak pięć złotych z lady i sprawdzić. Olej jeszcze, jeszcze mam. Ale czemu on migał? Olej chyba jest. Podejrzewam, że powinien być gdzieś tutaj, a jest. Migał sobie, bo może tak se miga. Także panowie, panowie z bazy, ktoś tu coś spierdolił. Nie zamknęliście kurka. Po, taka plama kurwa oleju. Przejebane. No i tak to jest, no tak to jest. Czynnik ludzki zawinął. Chryste panie. Mówię, czemu oni mi dali ten samochód? O co chodzi? A teraz już wiem. Zrobili mi psikusa, kurwa. Chyba będę stał i czekał na serwis Iveco. Wytrę trochę tutaj i zobaczymy, co się stanie, jak stanę. Nie wiem, czy mam tu jakiś olej, żeby dolać, ale na razie nie potrzebuję w sumie tego oleju, bo jeszcze pokazuje, że jest. To chyba nie potrzebuję. Co, kumplu? Awaria mała. No widzisz? Awaria, chłopie. Także przygód ciąg dalszy. Stanąłem na jakiejś stacji. Nie wiem w ogóle, gdzie jestem. Wiem, gdzie gdzieś przyjechałem jakiś yy, z człowiek pracy. No człowiek żadnej pracy się nie boi. Przejechałem yy, co to mamy? Ten miasto Hitlera? Yy, Wiedeń. Przejechałem Wiedeń i gdzieś stoję. Dobra, jadę dalej. Na razie to działa. Jak będzie dużo dymu i będzie tak, to znaczy, że trzeba stanąć. Taki mig mi wyszedł, no już mi przełączyło się. Wyskakuje mi wymienić olej w silniku. Takie coś mi wyskakuje. Wymienić olej w silniku i świeci się ta lampeczka.
Kiedyś miałem, dwadzieścia pięć lat temu miałem Poloneza i świeciło mi się taka lampeczka. I mówię do kumpli, taki czajnik mi się świeci. Co to znaczy ten czajnik, chłopaki? A oni mówią, ile ci się świeci ten czajnik? Nie wiem, z tydzień. Otwierałem maskę, tam nie ma oleju. Zatarłem silnik. Ale byłem jeszcze wtedy młody i piękny. Teraz jestem stary. Tylko stary. I takie coś mi się świeci. Wymienić olej w silniku. Może jakiś olej jest. Nie wiem. Może już po prostu trzeba wymienić olej w silniku, dlatego się świeci. A przy okazji ktoś nie domknął i zauważyłem. Nie domknął kurka. Co do zmiany oleju, zmieniałem olej trzy dni temu w swoim samochodzie prywatnym. Nigdy tego nie robię, ale oczywiście żaden mechanik nie ma czasu zmienić oleju. Pomyślałem sobie, come on Michael, change oil sounds easy. No to wziąłem się, kupiłem olej. Kupiłem olej, kupiłem filtry. Filtry zmieniłem od strzała z lotu ptaka, pyk, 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 myk zrobione. No i olej. Oczywiście patrzę, jest tam śrubka do odkręcenia oleju. Nie mam takiego klucza. Dzwonię po mojego kumpla Rafiego, mechanika osiedlowego. Mówię, Rafi, weź no pożycz klucza, czekaj, podjadę. <clears throat> Podjechał, a że Rafi waży sto sześćdziesiąt osiem i niekoniecznie na rzeźbie, to nie mógł wejść pod samochód. I mówi, masz tam taką śrubkę? Ja wiem, mam taką śrubkę. No to ją odkręć i wyleci olej. Odkręcam, wylatuje olej. Mówię, ty, taki czysty ten olej nawet jest. On mówi, no ty, coś za czysty ten olej. Ja mówię, ty, już chyba zleciało. Tak szybko, jak tu wchodzi dziesięć litrów. Ty, jaką ty śrubkę odkręciłeś? Rafi się schylił, co nie było proste. Mówi, chłopie, wylałeś olej ze skrzyni, z dyferencjału, czy jakoś tak. I taka niespodzianka w niedzielny wieczór. Skoczyłem na szybko do Nora Auto, kupiłem litr oleju, dolaliśmy tam do tego dyferencjału, czy jak to się nazywa. I potem znalazłem odpowiednią śrubkę, odkręciłem, puściłem olej z silnika i wymieniłem. Wydawałoby się to proste, ale oczywiście zawsze można coś zepsuć. Chłopak mówi, odkręć taką śrubkę, nie pomyślał, że ja jestem na tym poziomie i dla mnie odkręć śrubkę, to znaczy jedna śrubka wystaje, to ją odkręcam. Taki joke. Świeci się to jeszcze? O, widzicie? O, świeci się. Wymień olej silnikowy. Wymienić olej silnikowy. O, i się świeci ten garnuszek.
Zostało jeszcze dwa tysiące kilometrów. Myślę, że bez oleju to on spokojnie pojedzie. Nie no, olej jest, może jest zużyty i po prostu tak se miga. Jedziemy dalej. Jestem w Słowenii. A że przysługuje mi czterdzieści pięć minut przerwy, postanowiłem to wykorzystać na spanie. Jestem tu w cygańskiej budzie. Nie wiem, czy coś widać, chyba nie widać. Mój kumpel tu leży ze mną. Ciapek. I pilnuje moich stóp. czterdzieści minut snu i ruszamy. Łeb mi pęka. Jestem w porcie Koper. Powiem wam, że nie można sobie wyobrazić lepszej sytuacji. Idę z papierami po dyskietkę. Wyrobił mi dyskietkę. Tam było dane, wpisałem, wbiłem pieczątkę. Mówi, że oczywiście barany jeszcze nie gadają po angielsku. Wbiłem pieczątkę, mówi, musisz to przepisać, bo nie może być pieczątki. Dlaczego? Bo nie. Fajny zjeb. No i wziąłem, przepisałem to. Podchodzę, znowu czekam w kolejce, bo chciałem być miły dla tych kurwa gości takich jak ja, którzy upadli na samo dno i jeżdżą tutaj. No i weszłem na górę, wchodzę, mówi, dobra, masz numer? Jaki numer? No z ekspedycji nie mam. A, no to musisz iść. Okej, dzięki. Idę po numer z ekspedycji, czyli jakiś kilometr przez parking. Wchodzę na drugie piętro. O, cześć, cześć, słuchaj, chcę po ten numer, okej. Masz dokumenty z samochodu? Nie. No to weź idź po dokumenty. I właśnie idę po dokumenty. I teraz idę z powrotem. Czyli już zrobiłem trzy kilometry i sześć urzędów odwiedziłem. To nie wiem, czy tu Polak nie wymyślił tej instytucji. O kurwa, teraz gdzieś muszę tam iść. Jak mnie teraz gdzieś wyślą, to może to skończyć aresztem. Kurwa, fajna okolica. Myślałem, że pójdzie źle, ale poszło jeszcze gorzej. Gościu coś tam dukał po angielsku i mówi do mnie, że nie ma dokumentów, bo ten gościu, co zlecił, to nie wysłał jeszcze dokumentów. Czyli kurwa jest fantastic. I teraz nie czekam na ten numer, który bym miał i bym poszedł sobie zrobić tą dyskietkę, tylko czekam, aż ten gościu Polak tureckiego pochodzenia, czy Turek polskiego pochodzenia wyśle dokumenty do nich i oni wtedy to zrobią. Czyli wiecie, co ja mogę zrobić? Iść po psa i iść sobie na spacer na miasto. Kurwa, jest po mnie. I kurwa czekam, aż Turek polskiego pochodzenia wyśle dokumenty do spedytora. Ale żeby nie było smutno, poszedłem sobie na kawę. Kumpel mój tam leży, ogląda różne gangsterskie tematy i wyjaśniamy to wszystko.
It's lovely! Jestem w porcie. Zakręcone ciężko, nie? Wjechałem przez bramki, mówi stań po... Możesz jechać. Nie, stań, ty masz używane samochody. Stanąłem. Mówi stań pod tym dachem. Stanąłem pod dachem, goście, ty co tu chcesz? Nie wiem. Kazał mi stanąć. Przychodzi jakaś baba, mówisz po angielsku little bit. No to dobra. Sprawdź numery seryjne. Poszedłem, przeczytałem jej numery, które ona znała, dwie końcówki. Powiedziała, tak to ten, dobra, czyli, czyli lipa. Teraz poszedłem do tamtej budki. Dostałem taką mapkę. No to prosta, nie wiem, jestem tu, gdzie krzyżyk. Jadę prawo, prawo, prawo. Prosto, prosto, prosto w prawo. Tu i tu jestem. Moment. Potem muszę iść z powrotem i jeszcze raz z nimi rozmawiać. Poszło jak spłatka, powiem szczerze. Jestem w porcie. Nie trafiłbym tu nie, że kiedyś. Nigdy bym tu nie trafił. Na szczęście mnie tam gościu prowadzi. Okolica fajna, powiem wam. Szkoda, że w takich okolicznościach przyrody tu jestem. Nic się nie bój, kumplu, wszystko załatwimy zaraz, no. Jestem w porcie. To jest ogromne. I muszę to rozładować gdzieś tu. I gdzieś to, nie wiem, tam dać. Ktoś tu ma niby do mnie przyjść. Nie wiem, fajnie wygląda. Jasna woda, wszystko jest fajnie. Zabieram się do roboty. Tam jakieś molo. Kurde. Proszę, amazing. I pięknie, mam to gdzieś tam podwieźć. I idę to myknąć tam.
No i powiem szczerze, zrobiłem to z lotu ptaka. Fajna woda, czyściutka. Tam stoi moje fura z jednym światem lepszym, drugim gorszym. Tam mają fajny widok na ten port. Tam zostawiłem te trupy. I lecę. Teraz tylko bym się najlepiej uczepił kogoś, żebym mógł stąd wyjechać, bo jest ciężki temat stąd wyjechać. Ale sprawa załatwiona, poszła jak mała niespodzianka. Położyłem sobie makaron, bo mijałem samochód, a ciapek się za to wziął i mi zjadł. Kumplu, kumplu, ej, czy to pana było, chłopie? No, wiesz o tym? No teraz to już jedz, no już jedz. No, to było na tyle tej przygody. Ruszam, to znaczy wracam. Do następnego razu.